Dzień dobry, proszę państwa. Grocery Store Simulator Prologue. Sprawdzamy, czy kolejne demo z festiwalu Steam będzie konkurencją, a raczej cała gra, czy może być konkurencją dla popularnego symulatora prowadzenia sklepu, z którego to już nagrywaliśmy odcinki. Ja będę spożywał i w tym czasie będę sprawdzał grę. Ja będę, a jakbyście się zastanawiali, to spożywam taki obiad. Po prostu ryba z frytkami i z warzywami w piekarniku. Dobra. Yy, nowa gra? Zobaczmy, co to jest. Tak? Hmm. Czemu to jest na środku pustyni Nevada? Co tu się dzieje? Kto tu przyjedzie w ogóle? Skąd oni się będą brać, ci ludzie? Jak oni tu będą przyjeżdżać? Nie, to jest podejrzane. Czekajcie, ja to muszę zobaczyć tutaj od tyłu. Co tu się stało? <laughs> Zajebista lokacja na my. Dobra. Oho. Access Computer. O, ale fajny system operacyjny, taki stary. Jak jakiś Windowsik stary, dziewięć pięć. Mm. Mamy sto dolarów. I no teraz tak. To jest totalny sandbox, że ja nie mam nic powiedziane, co mam robić. Więc po prostu muszę zamówić coś chyba, nie? No dobra. To co? Wszystkiego po trochę, nie? Nic więcej nie zamówię. Dobra. I gdzie teraz przyjdzie dostawa? Pa! Skąd on się pojawił? Oho! To akurat fajne. To akurat fajne, lepsze niż w tamtym symulatorze, że przyjeżdża auto, a nie, że te kartony są wywalane przed samochód, nie? Przed, przed sklep. To akurat spoko, muszę powiedzieć. Ale mogli już tą mapę... Ja wiem, że to jest build taki wczesny gry, ale mogli zrobić, że to jest po prostu w centrum miasta i tyle. Patrz, pojechał, pojechał, patrz. Jedzie, pa, pa, jak on jedzie, patrz. Dokąd on pojedzie później?
Zniknął. Dobra, ja jestem ciekaw, jak otworzę sklep, skąd ci ludzie będą tu przyjeżdżać? Albo wyjdą z pustyni.
Store is open.
Ja sobie w międzyczasie zjem. A! Jadą! Jezu, jak źle jeżdżą te auta po linii prostej. A, ja ich nie wystawiłem na półki.
Can't find it anywhere.
Nie, no co ty gadasz? Jest dobrze. Patrz. Tak samo jak w tamtym. My jakąś cenę ustawiamy?
Can't seem to find it.
Co ty gadasz?
They don't have it.
Jak to? Czego wy szukacie? Gówno sklep.
This is perfect.
O! O! O. Dobra. Torba. Nie no, ale to jest jeden do jeden to samo, nie? Ile tam jest? osiem przecinek czterdzieści siedem.
Just these, thanks.
Exactly what I need.
This is just what I need.
This is perfect.
Exactly what I was looking for. This looks good.
No tutaj nie można... Aha!
Just what I was after.
I pieniądze do wymiany. Eee, osiemdziesiąt trzy. osiemdziesiąt trzy. sześćdziesiąt dwa.
This should do. This is just what I need.
No i co? I confirm?
Thank you.
Just these, thanks.
dwa sześćdziesiąt.
Just what I was after. Thanks for the quick service.
Let's get these scanned.
Ok, trzydzieści jeden. dziewięćdziesiąt sześć. Yy,
Just these today.
Dobra, dam źle, a dam źle, no. Poczekaj, wpiszę za dużo, osiemdziesiąt. Czyli nie można, a mogę za mało? Pięt- trzynaście. Czyli muszę idealnie dać. To też słabe, bo można by było narazić mój sklep na...
See you next time.
Found it.
A mogę dać mu na przykład za mało? Nie mogę.
No luck today.
E, osiemnaście. siedemdziesiąt jeden.
This, and I'm out.
Just these today.
dwanaście. A czekaj, czy można wpisywać na klawiaturze? Nie. Nie, czyli nie ma. No to co to za gówno?
Bye.
Just what I was after.
This one's on my list.
cztery.
Exactly what I was looking for.
Czekajcie, bo rozdziałka się jakaś zepsuła chyba. Moment. Jakaś rozdziałka się w grze zepsuła.
This, and I'm out.
Exactly what I need.
Nie, jest okej, dobra.
This is perfect.
cztery, trzy, cztery, czterdzieści.
Goodbye.
Just these today.
No dobra, ale ja nie chcę już was obsługiwać, nie? Zamykamy sklep.
Store is closed.
Idźcie stąd. No idź, ja mam przerwę teraz. Jak modele wyglądają? Tą wygięło. Do przodu. Tą też.
Store is open.
Wygląda niesamowicie, co? A co się teraz dzieje?
Thanks.
Just these, thanks. Just these today.
Just these today. No luck today. Goodbye.
Ring these up.
trzy, sześćdziesiąt trzy,
I think I'll use my credit card.
Appreciate the quick checkout.
dziewięć przecinek pięćdziesiąt sześć.
trzydzieści jeden.
See you next time.
Just these today.
jeden.
Thanks.
Co, on wszystko już kupi? Dwa.
They don't have what I need.
Thank you.
No dobra, fajna gra. Nie no, ja wam powiem, że to samo,
This one's on my list.
No luck today.
co znamy w wydaniu
Just these, thanks.
moim zdaniem gorszym.
No luck today.
Not in stock, I guess.
Nie możemy ceny ustalić. Niestety nie możemy sami cen ustawiać.
Appreciate the quick checkout.
Zobaczmy jeszcze, jak wygląda rozwój.
Bring these up.
Oh, this one's on my list.
Powiększyć sto-, store. E, powiększ o... E, jak to? Level dwa. Jezu, i ten sam system nawet levelowania, że sklep musi być poziom i wtedy jak będzie poziom miał sklep, to można zamówić kolejne rzeczy do sklepu.
They don't have what I need.
Patrz! Tu coś jest. Change price. Mogę zmienić cenę.
Not in stock, yes.
Jednak mogę. Nie no, to jest to samo, co znamy. To jest ta, ta, ta sama ta. Mm.
They don't have what I need.
Uspokój się.
Can't seem to find it.
Co ja mam zrobić z tymi kartonami? Ciężarówka przyjeżdża. Przynajmniej. A tam były wywalane rzeczy przed sklep. Ej, jesteśmy jedynym sklepem na pustyni. To,
Exactly what I need.
to dlatego mamy taki ruch.
Can't find it anywhere.
Come on, hurry up.
trzynaście.
Thanks.
Let's get these scanned.
Nie no, ale powinien być zakaz. Minimalna kwota powinna być inna.
Costs a bit much. Bye.
Just these, thanks.
They don't have what I need.
A bit too pricey for me.
Thank you.
Just these, thanks.
Wszyscy to samo.
Just these, thanks.
Thanks for the quick service.
Ej, a ja zmieniłem cenę i dalej jest ta sama cena.
Thanks for the quick service.
Exactly what I was looking for.
Just these today.
dwadzieścia. A, przepraszam, siedemdziesiąt. siedemdziesiąt dziewięć. Aha. E. osiemnaście.
Just these today.
E, czterdzieści cztery i trzydzieści.
Just what I was after.
See you next time.
Just these today.
Karta. czternaście przecinek dwadzieścia osiem. A do której mam sklep otwarty?
Let's get these scanned.
dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem. O, akurat spojrzałem. O panie, to ty na mnie,
Bye.
Ring these up.
to ty na mnie.
Thanks for the quick service.
O, idą dwie dziewczyny. Spróbujmy ryby.
This and I'm out. Why the high price?
Let's get these scanned.
This should do it.
Jest system dnia i nocy.
Thanks. Just these, thanks.
Ej, ale on się nie zamyka, ten sklep?
Costs a bit much.
Ode mnie zależy, jak długo będzie on działał?
Bye.
Just these, thanks.
piętnaście.
Goodbye.
Just these, thanks.
Dziesiąta. Dziesiąta, co ja gadam, dziewięćdziesiąt sześć.
Ring these up.
Mhm.
Thanks.
Czyli sam go zamykam, kiedy chcę.
Just what I was after.
Dobra, wszystko wiemy o tej grze. Zamknijmy.
Store is closed.
No przejedź mnie, przejedź. Przejedź mnie. No. Chodź. Przejedź mnie. Patrz, jaki gnój. A! Pojechał.
osiemdziesiąt siedem.
Thank you.
Dobra. Zamknęliśmy. I to jest jedyny moment, w którym my możemy teraz ogarniać te rzeczy. Czyli nie ma tutaj spania, końca dnia i tak dalej. To od nas zależy, kiedy otwieramy. Jeżeli potrzebujemy spokoju, żeby ulepszyć sklep albo coś zamówić, to od nas zależy. Dobra, powiem wam tak. Kolejna kopia. Spra- A, tylko jedna rzecz jest fajna. Czego nie ma jeszcze w oficjalnej wersji tamtego symulatora sklepowego popularnego. Że tutaj jest możliwość grania Invite with Friends. I mogę zaprosić kogoś ze Steama. No właśnie, czyli multiplayerowo. To akurat fajne. Jeden będzie wykładał, drugi będzie obsługiwał. I pod tym względem mogą naprawdę zaskarbić sobie fanów. Ludzie pozytywnie oceniają. Za darmo możecie zagrać w prolog. Proszę bardzo. I można kupić pełną wersję za trzydzieści sześć złotych. Po prostu. Pozdrawiam, Bonkol Live.